Cześć, nazywam się Justyna Pargieła. Prowadzę profil i aktywności pod hasłem Dziczejemy, a dzisiaj dla dobrych konopi będę gotowała z dzikich roślin jadalnych, czyli potocznie tak zwanych chwastów, z użyciem właśnie typowo polskich konopnych produktów. Mówię o tym dlatego, że w sierpniu obchodzimy Dzień Kuchni Polskiej i chciałabym Wam zaprezentować takie nietypowe dania, które myślę sobie, że dawniej w kuchni polskiej były używane. Następną potrawą, która jest świetną przekąską grillową, ale też daniem obiadowym czy kolacyjnym, są pieczarki, które nadziewamy pastą ze zmiksowanych ogonków z dodatkiem ziół aromatycznych, czyli krwawnika i bluszczyka kurdybanka, a także z liśćmi podagrycznika. Taką zieloną pastą nadziejemy pieczarki i będziemy je lekko smażyć na grillu. Liście podagrycznika, będzie kilka liści babki lancetowatej, a także jako przyprawy będzie krwawnik i bluszczyk kurdybanek. W składzie są jeszcze oczywiście pieczarki i pieczarki nadziejemy takim zieloną pastą z dodatkiem nasion konopnych niełuskanych. Ogonki pieczarek wkładam do blendera. Jest to takie danie, które możemy na szybko przygotować, nawet jeżeli wiemy, że mają za chwilę przyjść goście, a my chcielibyśmy ich czymś fajnym ugościć, to mając pieczarki w lodówce i mając ogródek, wystarczy, że pójdziemy do ogródka i poszukamy tego, co w danym momencie akurat jest świeże i zielone, co właśnie rośnie. To właśnie ja Wam pokazuję takie zioła, które są dostępne od ręki i po prostu warto, żebyśmy je zbierali świeże, tak, żebyśmy mniej się na tą chwilę skupili na robieniu zapasów, a właśnie na tym, żeby je po prostu na co dzień do swojej kuchni wprowadzić. Mam tu ogonki pieczarek, mam bluszczyka kurdybanka, mam krwawnik. To są zioła przyprawowe, one są dla aromatu. Mamy szczyptę soli, nawet taką troszeczkę większą, ponieważ jest to danie, które może być wyraźnie słone. I mam też liście i łodygi podagrycznika. O, tutaj jest podagrycznik. Ja go również drobno pokroję.
Pokroję go razem od razu z liśćmi babki. Nie jest to duża ilość, ale taka, która nam się w miarę dobrze zmiksuje. I tutaj użyjemy odrobiny oleju z nasion konopi, tego zwykłego, czyli nieprażonego. I miksujemy. Jeżeli jadacie masło, to można również tutaj oprócz oleju dodać trochę prawdziwego masła. Dzięki temu konsystencja tego farszu będzie bardziej zwarta. Ja nie będę tego mieliła w taki sposób, aby było zupełnie połączone. Warto, żebyśmy czuli w zębach czasami smak roślin. To nie musi być papka. Oczywiście niezbędnym składnikiem tego farszu są nasiona konopi i damy tutaj nasiona konopi niełuskane. Postaram się to lepiej zmiksować. Taki farsz fajny, gruzełkowaty, taki, który będzie i czuć troszeczkę w zębach, że mamy tutaj i pieczarki, i rośliny, i konopie, a jednocześnie nam się to będzie bardzo przyjemnie zapiekało. Tak. Takie używanie w jednej potrawie kilku roślin, tu mamy tych roślin aż 5, plus pieczarki, to jest świetny wstęp do tego, żeby poprawić w swojej kuchni bioróżnorodność, tak? Żebyśmy jadali więcej gatunków roślin, żeby ta dieta była bardziej urozmaicona, różnorodna. A przy okazji takie nadziewane pieczareczki też są świetną formą na podanie konopi, które też warto, żeby coraz w bardziej różnorodny sposób wracały do naszej kuchni. Jeżeli się macie spotkać na grillu na przykład ze znajomymi, którzy będą piekli, już nie będę wypowiadała tego słowa, to powiem Wam, że gwarantuję, że takie pieczarki znikną pierwsze i będą jeść je wszyscy. Nie tylko weganie. Możecie oczywiście także użyć tych dużych pieczarek, takich grillowych, portobello brązowych. Wtedy nie jest to taka robota jak dla krasnoludków, jak ja w tej chwili robię. Nie ma potrzeby, żeby tutaj dodatkowo dawać jakiś tłuszcz. One po prostu będą się na gorącym grillu grillować.